Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 24 października 2024 roku. Słońce wzejdzie o 7:25, a zajdzie o 17:30. Imieniny obchodzą Marcin, Areta i Alojzy. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień bez e-maila. Motto na dziś? Jeśli nie dotrzymujesz słowa w małych sprawach, to nie dotrzymasz też w dużych. Cormac McCarthy. 404 wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę zapiąć pasy i lecimy. Po emisji wczorajszego codziennika motywacyjnego, w którym opowiadałem o technikach, które stosuję na co dzień i które chciałbym, aby wielu z Was stosowało w swoim życiu, dziś o 8 rano z mojej mailowej skrzynki wylała się fala maili. 237 wiadomości e-mail. Większość z nich łysy, ciśnij jeszcze więcej narzędzi, więcej patentów i skilli, które można zastosować. I przefiltrowałem te wszystkie maile i wynika z nich jednoznacznie, że wiele osób ma problem ze stresem, a stres to, jak wiadomo, choroba cywilizacyjna XXI wieku. Więc dziś kolejnych 5 patentów na szybkie radzenie sobie ze stresem i z poczuciem lęku. I to będzie kolejny narzędziownik od Mediteusza. I umówmy się tak, że przynajmniej raz w miesiącu będą takie oto narzędziowniki. Ale wybrałem dlatego te 5 technik i dlatego zgodziłem się na to, aby nagrać ten podcast, a raczej wpadłem na pomysł, żeby znowu zrobić narzędziownik dzień po dniu, bo jak czytałem większość tych maili, to okazuje się, że stres w wielu przypadkach to ta energia, która jest w stanie zaorać w złym słowa tego znaczeniu wiele w życiu ludzi. Więc dziś kolejny narzędziownik, patenty i skille na to, aby tym razem radzić sobie ze stresem. Posłuchaj bardzo uważnie. Nie od dziś wiadomo, że oddech to jest game changer w opanowywaniu stresu. Absolutny. Każdy z nas oddycha i każdy z nas potrafi to robić. Jedni robią to skutecznie, drudzy mniej skutecznie. Jednakże niezaprzeczalnym faktem jest to, że każdy, kto biega po niebieskiej kulce, oddycha tlenem. Nie ma żadnego znaczenia, czy rozpuszczonym w wodzie, czy w jakimkolwiek innej formie, ale jest on absorbowany przez organizmy żywe. I z tym wiąże się, czyli z pobieraniem tlenu, oddychaniem, pierwsze ćwiczenie, pierwszy skill na to, aby opanować stres. Uwaga! Oddychanie to tak naprawdę coś, co dostałaś albo dostałeś w momencie urodzenia. I oddychasz i to niezaprzeczalny fakt, więc wykorzystaj moc swojego oddechu do tego, aby się uspokoić i zniwelować stres.
To jedna z najprostszych, a zarazem najskuteczniejszych metod radzenia sobie ze stresem ever, jakie znam. A polega ona na świadomym kontrolowaniu oddechu, a on uspokaja twój układ nerwowy. Jak to zrobić? Znajdź spokojne miejsce i usiądź wygodnie. Skup się na swoim oddechu. Zauważaj go, że jest obecny, że oddychasz, że wciągasz nosem powietrze, bo to bardzo ważne, oddychasz wyłącznie przez nos i wypuszczasz oddech bardzo powoli. Wdychaj głęboko przez nos przez 4 sekundy. 4 sekundy wdychasz, zatrzymujesz oddech na 4 sekundy, a następnie wydychasz powoli przez usta, to też ważne, przez 6 do 8 sekund. To również ważne. Czyli wdech przez 4 sekundy, zatrzymanie 4 sekundy i powolny wydech ustami od 6 do 8 sekund. Żeby sobie ułatwić, możesz po prostu liczyć 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Powtarzaj to przez minimum 3 minuty. I jakie korzyści uzyskasz? Obniżysz poziom kortyzolu, a kortyzol wiadomo, hormon stresu, który morduje w szczególności facetów. Poprawia koncentrację i relaksuje twoje ciało. Głębokie oddychanie, świadomość swojego oddechu to jest absolutny game changer do walki ze stresem. Ja wam powiem jedną opowieść, która dotyczy oddychania. Mnie prawidłowo oddychać nauczył profesor Bodzianowicz, wspaniały psycholog, z którym miałem okoliczności przez wiele, wiele lat. I do tej pory jakby rozmawiamy dosyć często, pomimo tego, że Bodzianowicz jest już panem w wieku 94 lat, ale nadal świadomym, piszącym i rozkminiającym. I kiedyś ja przed jednym wyzwaniem studenckim byłem bardzo zestresowany, chociaż wiedziałem, że umiem, że wszystko wiem. I to odbywało się u Bodzianowicza. I Bodzianowicz powiedział, mówi, panie Pawle, ja wiem, że pan wie, ale opanujmy to, co panem trzęsie teraz. I dał mi tę technikę. Działa zawsze. Stosuję od roku 94 i jestem z niej bardzo zadowolony. Kolejna technika, która pozwoli ci uporać się ze stresem, to wspomniana już niejednokrotnie w tymże podcaście technika wizualizacji. A polega ona wyłącznie na wyobrażaniu sobie spokojnego miejsca lub sytuacji, a to twojemu umysłowi pozwoli na oderwanie się od bieżącej sytuacji, a zarazem zredukuje stres, no bo to jasne. A więc jak to zrobić? Zamknij oczy i wyobraź sobie albo opowiedz sobie, bo to nie ma żadnego znaczenia, o miejscu, które kojarzy ci się z bezpieczeństwem i relaksem. Może to być plaża, las, spokojna łąka, nie wiem, jakiś twój dom, czy cokolwiek innego, gdzie czujesz się bezpiecznie i gdzie miejsce to, o którym myślisz, które wizualizujesz, kojarzy ci się jednoznacznie z relaksem, odprężeniem. Skup się na szczegółach, na dźwiękach, na zapachach, na temperaturze powietrza. Staraj się wyczuć to doświadczenie przez kilka kolejnych minut. 3 minuty to absolutne minimum, ale działa. I jakie korzyści otrzymasz?
Odciąża umysł od stresującej sytuacji, poprawia twoje samopoczucie i obniża napięcie emocjonalne. Obniża do tego stopnia. Dlaczego? Dlatego, że my dając swoją uwagę czemuś, co jest w naszym odczuciu przyjemne, no jesteśmy jednowątkowi, tak? Jakby nasz umysł nie jest w stanie prowadzić 15 myśli jednocześnie, a jeszcze jak się skupisz, czyli ukierunkujesz myśl na to, że jesteś w bezpiecznym, dobrym miejscu, gdzie jest relaks i tak dalej, działa to absolutnie sztos. Również często stosuję. Kolejna technika, która pozwoli ci wyeliminować stres, to jest absolutny sztos ever. Ja stosuję obydwie te techniki, bo są dwie. Do tego, aby się bardzo szybko zrelaksować i jeszcze cały czas powtarzam sobie motto, które powiedział jeden z twórców tychże technik, a mianowicie mówię tutaj o treningu progresywnym mięśni Jacobsona. Jacobson mawiał bardzo mądre zdanie, zdanie, które winno być kładzione do głowy każdemu psychologowi w momencie, kiedy zapisuje się na studia z psychologii. Koniec, kropka. Powinien dostawać indeks i wypisane na kartce to hasło. To hasło brzmi: niespokojny duch nie istnieje w zrelaksowanym ciele. Koniec, kropka. Mamy dwa progresywne treningi. Jeden Jacobsona, to jest taki korowy, drugi autogenny Schulza. Jak to robić? Jest to technika, która polega na napinaniu i rozluźnianiu poszczególnych grup mięśni i to prowadzi do pełnego fizycznego odprężenia. Koniec, kropka. Napinasz mięśnie, przytrzymujesz przez chwilę, zaczynasz od nóg, czyli od stóp, łydek i tak dalej, idziesz ku górze. Napinasz, przytrzymujesz przez 5 sekund i puszczasz. Skupiasz się na kolejnych grupach mięśni i każda z grup to 5 sekund. Robisz to dla lewej i prawej strony, czyli jeżeli napinasz mięśnie, to najpierw napinasz w pierwszym cyklu obydwie łydki, obydwa uda, obydwa pośladki i tak dalej, i tak dalej, idziesz ku górze. No normalne, że nie napniesz mięśni głowy, bo ona jest jedna, ale załóżmy policzki napniesz już obydwa. Rozumiesz? Tak samo zaciśnięcie powiek. Każdy z tych cykli trwa 5 sekund, czyli 5 sekund napinasz i puszczasz i następna partia. Jak zrobisz taki jeden przelot, kolejny przelot już jest naprzemiennie dla lewej i prawej strony twojego ciała. Uwaga, ważne, zaczynasz od lewej, czyli najpierw lewa łydka, napinasz, przytrzymujesz, puszczasz. Prawa łydka, napinasz, przytrzymujesz, puszczasz i jedziesz ku górze. I chodzi o to, żeby zrelaksować poszczególne partie zauważalnie. Jeżeli napniesz mięśnie i je puścisz potem, to siłą rzeczy puszczony, napięty mięsień, on jest troszeczkę zmęczony. Popada w stan relaksu i odprężenia, dlatego że to napięcie zostało przez ciebie uwolnione. Redukuje napięcie mięśniowe związane ze stresem, pomaga w lepszym rozpoznawaniu sygnałów wysyłanych przez twoje ciało, w jakim obszarze Owe ciało kotwiczy stan emocjonalny, taki, który wywołuje stres. I teraz jak zrobisz cykl pełny jeden dla całego ciała, potem dla lewej i prawej strony, trzeci, ostatni cykl wykonujesz w ten sposób. Wyobrażasz sobie, że napinasz całe swoje ciało, całe i teraz uwaga, to ważne, przytrzymujesz tak przez 10 sekund i puszczasz. Otwierasz oczy i idę o zakład, że w wielu przypadkach nie będziesz miała poczucia stresu albo miał poczucia stresu. I teraz tak, na kanale Mediteusz znajdziesz dwa transy. Jeden to trening progresywny mięśni Jacobsona, drugi to autogenny Schulza. Obydwa działają w bardzo podobny sposób, a mianowicie redukują napięcie mięśniowe i redukują wszystko to, co powstaje i gdzie kotwiczy stres w momencie, kiedy jesteś zestresowany, zestresowany. I teraz, jak używać tych nagrań? Nagrań można używać w bardzo prozaiczny sposób. Po prostu raz dziennie wykonać taki przelot dla poprawienia swojego samopoczucia, dla zrelaksowania. Ale to samo możesz wykonywać w stresowych sytuacjach i to działa zawsze sztos. Czwarta technika, którą stosuję, to ćwiczenia fizyczne. No tak, łysy, już ci odjechał peron. My będziemy ćwiczyć, przecież to kanał o rozwoju osobistym, o miękkiej psychologii, o coachingu, o NLP, a nie o ćwiczeniach. No tak, ale ćwiczenia osobiste, ćwiczenia fizyczne, czyli to też jest taki twój osobisty przewodnik ku temu, żeby wyjść całkowicie ze stresu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli angażujesz swoje ciało w jakąś tyrkę fizyczną, bez względu na to, czy to będzie bieżnia, czy to będzie joga, czy to będzie granie w piłkę, czy to będzie bieg, czy to będzie cokolwiek innego, machanie ketlem, czy cokolwiek, jeżeli będziesz to robił, robiła, to skupiaj się na tym procesie tylko i wyłącznie. Zauważaj, jak trwa ten proces, jak on przebiega, co się dzieje z twoim ciałem, z twoim umysłem i tak dalej. I wystarczy tak naprawdę 10 minut takiej akcji i nie dość, że to wpłynie dobrze na twoją kondycję, na twoje samopoczucie i na szereg innych aspektów twojego życia, gwarantuję ci, że też stres odpuści. Bardzo dobra technika. Stosuję nieraz. Zresztą w ogóle ostatnio z Łukaszem Perytem, pozdrawiam, toczymy pewne rozmowy, bo jesteśmy obydwaj fanami uprawiania biegania w butach drop zero. Być może po mojej masie 89 kg tego nie widać, ale tak biegam, lubię i używam do tego z Łukaszem butów w tak zwanym dropie zero, które są absolutnym game changerem do biegania. I od czasu do czasu, jak rozmawiamy, licytujemy się, kto ile wycisnął danego dnia. I słuchajcie, odkąd ja zacząłem, najpierw uprawiałem slow jogging, potem uprawiałem normalne bieganie, takie trialowe. Potem z jakiegoś powodu mi się nie chciało i zarzuciłem to, bo czas i tak dalej. A potem znowu do tego powróciłem. I słuchajcie, włożyłem sobie buty z dropem 10. Drop to jest jakby wysokość buta i myślałem, że się zabije, więc znowu powróciłem do butów drop 0, które nie dość, że mi robią wielką robotę, to jeszcze jak sobie biegnę, to się jaram, że mam fajne buty i to wpływa fajnie na całego Mediteusza.
I kolejna, piąta, ostatnia już w tym podcaście metoda, którą ci polecam z siły całej, naprawdę weź ją na zawsze i to jest najlepsza moim zdaniem metoda, poza oczywiście progresywnym relaksem mięśni i oddychaniem, ale ja lubię tę metodę polecać ludziom, którzy mają napadowe ataki paniki, lęku, jak tego nazwać. To jest absolutny sztos. Dostałem ją w prezencie od właśnie profesora Bodzianowicza kiedyś, kiedyś jak robiłem certyfikację z coachingu. Posłuchaj, bo jeżeli masz napadowe stany lękowe, jeżeli dojeżdża cię coś, co cię paraliżuje, stresuje, nie pozwala ci funkcjonować, to ta technika jest dla ciebie. Uwaga! Metoda nazywa się 5, 4, 3, 2, 1, tak zwana technika ugruntowania. Absolutna rewelacja. Pomaga skupić się na chwili obecnej zamiast na stresujących myślach czy emocjach, a to przywraca kontrolę w sytuacjach kryzysowych. I teraz uważaj, jak to zrobić. Zatrzymaj się i zidentyfikuj 5 rzeczy, które widzisz, 4 rzeczy, których możesz dotknąć, 3 dźwięki, które słyszysz, 2 zapachy, które wyczuwasz i jedną rzecz, której możesz posmakować albo, jeżeli nie ma takiej możliwości, wziąć do ręki i ścisnąć. Raz jeszcze. 5 rzeczy, które widzisz. To po pierwsze. 4 rzeczy, które możesz dotknąć. 3 dźwięki, które słyszysz. 2 zapachy, które wyczuwasz i jedną rzecz, którą możesz posmakować, jeśli nie ma takiej możliwości, wziąć do ręki i ścisnąć. Petarda, naprawdę, w napadach paniki, lęku, takich rzeczy działa absolutnie rewelacyjnie. Ja polecam bardzo często tę technikę swoim coachi, którzy mają bardzo często napady lęku albo paniki. I to działa sztos, naprawdę. Spróbuj, wypróbuj. Korzyści? Pomaga przede wszystkim oderwać się od stresujących myśli i skupia twoją uwagę na tu i teraz. Redukuje lęk i pomaga w opanowaniu emocji. Dlaczego? Dlatego, że ty angażujesz swój umysł, a jak wiadomo, to w umyśle powstają obawy, lęki, napady paniki. To nic innego jak nasza głowa, jak nasz umysł, który z jakiegoś powodu, jakiegoś dyskomfortu, jakiegoś triggera robi nam kisiel z głowy i nie pozwala racjonalnie funkcjonować. I teraz stosowanie tej techniki regularnie naprawdę pozbędzie cię napadów paniki i lęku. Idę o zakład. Sprawdzone przez 20 parę lat bycia w zawodzie coacha. Naprawdę, jeżeli masz coś takiego, to rób to często. To jest metoda 5, 4, 3, 2, 1. Moim zdaniem absolutna rewelacja. Nie wiem z jakiego powodu Tej metody nie dają psychiatrzy ludziom, którzy przychodzą do tychże właśnie z napadami lęku i paniki. Jeżeli tylko jesteś w stanie funkcjonować, a mianowicie, znaczy inaczej, przełamać ten opór, żeby coś zacząć robić nowego, to po kilku takich akcjach będziesz to robił, robiła na pstryknięcie palcami. Polecam z całej siły. Podsumujmy. Mamy 5 technik. Pierwsze, ćwiczenia oddechowe, działa petarda. 2, techniki wizualizacji, mega. 3, progresywna relaksacja mięśni, trening Jacobsona lub autogenny Schulza. Ćwiczenia fizyczne, wiadomo. I piąta metoda 5, 4, 3, 2, 1. Polecam. I to był, dziewczynki i chłopcy, kolejny narzędziownik do tego, żeby sobie ogarnąć życiową kuwetę, żeby już się nie dać wkręcić w jakieś słabe sytuacje, które w 99% generuje nasz umysł, ludzka głowa, mózg, który przychodzi do nas z takim, a nie innym rozwiązaniem, bo wydaje mu się, i to jest jakby zależność między podświadomością a świadomym umysłem, że jeżeli my zostaniemy zestresowani, dojechani i tak dalej, no to włączy nam się jakiś system obronny. W wielu przypadkach jest to nieprawda. Wiecie dlaczego? Dlatego, że te wszystkie stresy, te wszystkie sytuacje lękowe w wielu, ale to w wielu przypadkach wynikają tylko i wyłącznie z reakcji obronnej naszego organizmu. Czyli organizm daje ci komunikat, że dana sytuacja może, ale nie musi zakończyć się w jakiś słaby dla ciebie sposób i odpalają stresy, lęki, coś tam. Zobacz, stres wynika też z wielu imaginacji, no bo na przykład ty się stresujesz, że nie zdążysz czegoś tam zrobić w pracy, albo nie zdążysz spłacić kredytu, albo że cię ktoś oceni i tak dalej, i tak dalej. Tych czynników stresogennych jest wiele, ale jak się przyjrzysz temu, to wiele z nich jest tylko i wyłącznie na poziomie świadomym. Rozumiesz? Jakaś sytuacja jest, no bo jest i ty dorabiasz teorię do tego, no i kurczę, jest spina. Albo napady paniki i lęku. One też w wielu przypadkach są jedynie dawaniem swojej uwagi czemuś, co nie jest obecne w twoim życiu. Reakcja twojego organizmu na to, że jest na przykład sporo ludzi, że jest jakaś otwarta przestrzeń, że ktoś coś tam i tak dalej, i tak dalej, to też jedynie imaginacja. Te techniki działają petarda. Polecam ci z siły całej. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Dzięki, do samej ziemi ukłony zasyłam i jak zawsze będę to robił, bo mogę. Naprawdę dziękuję wam, a już to, co się wydarzyło wczoraj w kawach, po narzędziowniku, to ja mówię, no nie. To są wspaniali ludzie, genialna publiczność, grupa, która się wspiera. Super, bardzo dziękuję. Dziewczynki, chłopcy, dzisiaj jest czwartek, więc dziś jest live z Centrum Sterowania Wszechświatem o 18:00. Zagramy dla was relaksacyjny koncert. Będą misy tybetańskie, kryształowe, będą bębenki, jakieś tam grzechotki i tym podobne pierdoły. Tylko po to, żeby co sobie nagrać, ściągnąć z YouTube'a i sobie słuchać, żeby się relaksować. Kto lubi dźwięk mis tybetańskich i mis kryształowych, bębenków, wszelkiej maści grzechotek, dzwonków, koshi, zefir, zapraszamy dzisiaj na godzinę 18:00 do Centrum Sterowania Wszechświatem. Oczywiście transmisja na kanałach Jak Lepiej Żyć i Mediteusz.
Tymczasem ukłony zasyłam do samej ziemi. Słyszymy się dziś oczywiście w Centrum Sterowania Wszechświatem i o 21 w Tabletkach Zmian. Wszystkiego dobrego na czwartek. Winszuję Wam Łysy z kanału Mediteusz. Do usłyszenia. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.